Dzień dobry drodzy ogrodnicy. Dostajemy zapytania, w jaki sposób uprawiamy u siebie w ogrodzie bataty. Bataty, czyli inaczej słodkie ziemniaki, a poprawna nazwa to wilec ziemniaczany. Pamiętajcie o tym, że bataty są to rośliny z rodziny powojowate, czyli bliżej im choćby do powoju polnego, aniżeli do ziemniaka. Tradycyjny ziemniak jest z rodziny psiankowate. Pamiętajcie również o tym, że bataty są roślinami płożącymi się. Mogą ich pędy dorastać nawet do pięciu metrów długości. My akurat uprawiamy je jako rośliny pnące. Bataty jako byliny nie przezimują nam w gruncie. Wobec tego musimy je zacząć pędzić już zimą. I w sklepie możecie kupić takie oto bulwy i jak widzicie przypominają one troszeczkę rogalika. Mają tutaj wszędzie tak zwane oczka, czyli uśpione miejsca, z których będą wyrastały nam przyszłe pędy. Żeby podpędzić ten, ten, tą bulwę, ważne jest to, żeby umieścić ją w wodzie. No i tutaj mamy jakiś taki przykładowy słoik. No i słuchajcie, żeby nam batat zaczął wypuszczać korzenie, to tą węższą stroną musimy ją osadzić w wodzie. Jak to robimy? Wystarczy tutaj powbijać choćby takie drewniane patyczki. No zaraz gdzieś, o tu, popatrzcie, o, widzicie? I słuchajcie, i zanurzamy tą bulwę w wodzie. Jak widzicie, nie dostaje ta końcówka do spodu słoika. I tak ją, słuchajcie, pozostawiamy po prostu w ciepłym, yy, widnym miejscu. W drugim słoiku już mamy takiego, z którego pobieramy tutaj sadzonki. Widzicie, przepiękną nam wytworzył bryłę korzeniową. Korzenie oczywiście są cały czas w wodzie i cały czas tą wodę wymieniamy na świeżą. No i tutaj z tych oczek wyrastają nam takie oto ciekawe liście, takie pędy w takiej barwie zielonkawej z takimi fioletowo zabarwionymi żyłkami. No i drodzy ogrodnicy, kiedy Wam wyrosną takie pędy i będą mieć po trzy cztery listki, wystarczy je delikatnie odłamać tutaj z tego, z tej oto bulwy. I z tych pędów zaczną Wam po kilku dniach wyrastać na dole korzonki. I tutaj widzicie, już te korzonki się pojawiały. No i dodatkowo już widzicie, że te pędy zaczynają iść do góry. No jak takie typowe wilce, które mamy w swoich choćby ogrodach. I z chwilą, kiedy te korzonki będą troszeczkę większe, wystarczy je umieścić w zwykłej ziemi uniwersalnej i już dalej sobie roślinka będzie rosła, będzie stawała się coraz, coraz większa.
Drodzy ogrodnicy, po minięciu przymrozków, mniej więcej od końca maja, bataty można przenieść na zewnątrz. I tutaj widzicie nasze. Znajdują się one w takich dużych donicach. Pamiętajcie, że batat jest rośliną pnącą, dlatego my ją posadziliśmy przy płotku, niech się pnie. No i oczywiście donica musi być odpowiednio duża, żeby zawiązały się tam bulwy. Oczywiście można bataty wsadzić na grządki podwyższane, można je wsadzić do worków jutowych. Tutaj już konwencja tego, jak to chcecie zrobić, należy tylko i wyłącznie do Was. Pamiętajcie tylko, żeby miały odpowiednio dużo miejsca w ziemi, żeby się ładnie rozrastały. A tutaj można zobaczyć bulwy batata, który był uprawiany w małej doniczce i dlatego one są drobne, ale warto zobaczyć, jak ich jest bardzo dużo. Wsadzone sadzonki batata do gruntu czy do grządki podwyższanej powinny charakteryzować się o wiele, wiele większymi bulwami. Dlatego polecamy, żeby sadzić bataty w takich większych, większych donicach. Bataty uprawiane w takich donicach wkopanych w ziemię. Już widać, że stopniowo dojrzewają, bo liście zaczynają zasychać. Powinno się zasadniczo je wykopywać wtedy, kiedy no całe te liście, nadziemna część jest już żółta, zaschnięta. Warto uprawiać w takich większych donicach, bądź też po prostu w jakichś workach jutowych, żeby system korzeniowy za bardzo się nie rozrósł, bo wówczas bulwy będą małe. A tak to utrzymamy je w ryzach. No i zaraz będziemy kopać. I już wykopujemy wilca ziemniaczanego. O, możecie, drodzy Państwo, zobaczyć, jakie piękne bulwy nam tutaj wyrosły. O, tu je tak położę. A jaki piękny jest kolor, prawda? O, tu jeszcze, drodzy Państwo, i dlatego naprawdę warto uprawiać bataty w takich donicach lub workach, żeby ten, prawda, system korzeniowy za bardzo nam nie wyszedł na zewnątrz, no bo wówczas te bulwy będą małe. Dobra, zobaczmy teraz tej drugiej doniczce, bo tutaj mamy dwa. O, Już, już, już. O, piękny. Tu jeszcze jest. O, i zaraz patrzcie, drodzy Państwo. Tak. No jak kopanie ziemniaków. A mamy w chwili obecnej koniec września. Jak najbardziej moglibyśmy czekać z wykopkami do października, ale no nie ma sensu czekać. O, tu już chyba, tu już chyba nic nie ma. No ale drodzy Państwo, z dwóch donic popatrzcie, jaki piękny plon batatów.